Na początek witamy nową panią sekretarz w Urzędzie Miasta w Kole. Chcielibyśmy wiedzieć coś więcej o pani. Skąd pani do nas przyjechała, bo wiemy, że nie jest pani rodowitą kolanką, czym się pani do tej pory zajmowała, e, jakie plany tutaj, w tym urzędzie chciała pani wprowadzić.
Mhm. Nazywam się Bogusława Szczecińska. Jestem ze Zgierza. Mieszkam w Zgierzu od czterdziestu lat, czyli też nie jest moim takim rodowitym miejscem zamieszkania, ale z okolic Zgierza pochodzę. Pracowałam, proszę pana, już, pracuję już trzydzieści pięć lat i moje doświadczenie zawodowe jest bogate. Część swojego doświadczenia spędziłam w zakładach produkcyjnych, to były zakłady przemysłu barwników Boruta, osiemnaście lat tam pracowałam, resztę, czyli szesnaście lat, pracuję w samorządzie. Stanowiska w samorządzie miałam różne, ale zaczęłam jako sekretarz miasta Zgierza, czyli no troszkę większego miasta niż tutaj. Cztery lata tam pracowałam i po tych czterech latach od dwa tysiące trzeciego roku pracowałam w Urzędzie Gminy Zgierz. Tam pracowałam jako kierownik referatu rozwoju, promocji, zajmowałam się administracją i przede wszystkim funduszami europejskimi. Bardzo dużo czasu poświęcałam i pracy, sporo projektów przeszło przez moje ręce, a od dwa tysiące dziewiątego roku byłam sekretarzem gminy Zgierz. Zakończyłam pracę na koniec lutego dwa tysiące piętnastego.
Jak do tej pory pracując tam, nie wiem, czy pani obserwowała to, co dzieje się w kole, w jaki sposób koło było prowadzone. Jaką pani do momentu przyjechania tutaj już jako sekretarz miała opinię o tym mieście?
Mhm. To znaczy zawsze wiedziałam, że województwo wielkopolskie jest takim województwem bardzo prężnie rozwijającym się i jakoś tak miałam to tak z tyłu głowy, że Państwo macie troszeczkę taki inny sposób funkcjonowania i jako gospodarze, i jako osoby, które potrafią środki pozyskiwać, i zawsze chciałam zorientować się, jak, jak tutaj funkcjonuje ta, ta społeczność. O Kole to wiem, że, że macie, mieliście Państwo, czy macie sporo zakładów przemysłowych i cały czas one funkcjonują tutaj na terenie tego miasta, no bo i, i, i słynna firma, która produkuje wyposażenie sanitarne, słynna, bo i wyszła poza granice Europy nawet, bo to już w tej chwili globalizacja świata i, i firma ta bardzo prężnie korzysta z tej globalizacji. No i oczywiście zakłady mięsne, które teraz to już chyba pod marką Sokołów produkują, prawda? O bardziej szczegółowych firmach mniejszych jeszcze nie wiem, ale myślę, że szybciutko nadrobię tą wiedzę.
A jaki zakres obowiązków został pani przydzielony?
Mhm.
Na dzień dzisiejszy otrzymałam zakres podobny jak poprzedni pan sekretarz. To jest Wydział Obywatelski Spraw, przepraszam, długi, długa nazwa, więc jeszcze nie pamiętam, ale obywatelski, promocja miasta i zarządzanie kryzysowe w tym wydziale jest. Oczywiście jest tam jeszcze sporo ukrytych zadań, no bo wiadomo, nazwa nie wszystko przedstawia i oczywiście Biuro Rady Miejskiej. No i poza tym funkcja, tak zwykła funkcja sekretarza, czyli czuwanie nad prawidłowym funkcjonowaniem i obsługą mieszkańców i to jest też podstawowa, podstawowe zadanie.
Wjeżdżając do Zgierza widać pierwsze hasło takie rzucające się w oczy to, że gmina Zgierz jest jedną z, najwię- z gmin w Polsce, która najwięcej pozyskuje funduszy Unii Europejskiej. Można to przenieść do koła?
Ja myślę, że nawet trzeba, chociaż ja nie powiem, że teraz będzie gorzej, bo będzie gorzej, macie Państwo tą świadomość, że już te największe pieniądze na takie zwykłe funkcjonowanie gmin to już są chyba troszkę poza nami, bo ten okres dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynasty był takim okresem, gdzie te pieniądze były na taką zwykłą infrastrukturę, czy techniczną, czy sportową, czy kulturalną. Natomiast w tej chwili gro pieniędzy jest na inwestycje związane z, ze źródłami odnawialnymi na przykład. Muszą one być bardzo, bardzo ukierunkowane w taką przestrzeń, która jest wyznaczona nam przez Unię Europejską, z którą chyba najbardziej um, kulejemy jako państwo. Więc y, już będą musiały być projekty y, bardziej w, takie wyrafinowane, idące w takim konkretnym kierunku. Ale z kolei y, dużo środków dla Polski jest z funduszu społecznego, więc tutaj myślę, że pełne pole do popisu, żeby koło nadrobiło, jeżeli, jeżeli niewystarczającą ilość pozyskuje, bo przyznam szczerze, że jeszcze nie zdążyłam się zorientować, na jakim poziomie miasto Koło pozyskiwało te środki.
A jeśli można wiedzieć, jak doszło do tego, że spotkała się Pani z panem burmistrzem i doszło do tej propozycji?
<laughs> My z panem burmistrzem spotkaliśmy się dość kilka lat temu na, na, na studiach podyplomowych. Pan burmistrz studiował w Warszawie, ja robiłam takie kursy i tam, jak to zwykle wśród uczących się <laughs> zadzierzgane są różnego rodzaju znajomości, przyjaźnie, także utrzymywaliśmy do tej pory kontakt. Pan burmistrz wiedział, że działam w samorządzie, funkcjonuję i tak po prostu stało się, że nagle okazało się, że, że, że może się na przykład tutaj przydam.
A jakie elementy, które udało się Pani osiągnąć w Zgierzu, chciałaby Pani przenieść do koła?
Mm, Przede wszystkim chciałabym bardzo duży nacisk kłaść na obsługę mieszkańca, żeby urząd był jak najbardziej przyjazny, żeby załatwienie sprawy w urzędzie nie nas, nie nastręczało żadnych kłopotów, bo ja zawsze wyznaję od samego początku, jak zaczęłam w samorządzie pracować, że my pracujemy dla naszych mieszkańców, dla państwa, dla wszystkich klientów, którzy przychodzą do urzędu, bo nie tylko mieszkańcy przychodzą miasta do urzędu, że to ten mieszkaniec, że to ten petent ma być dla nas osobą najważniejszą. I to jest zdecydowanie mój priorytet. Tutaj wszystko musi być wiadome, jak załatwić sprawę, gdzie się udać. Nie wyobrażam sobie sytuacji, że mieszkaniec jest przesyłany od pokoju do pokoju i tak nie do końca wiadomo, jak tutaj sobie poradzić z problemem. Chciałabym bardzo, żeby w jednym miejscu mieszkaniec uzyskał informacje, pozyskał na przykład wzory dokumentów, które ma złożyć, żeby sobie mógł wypełnić. I dla mnie przyszłość, no to elektronizacja usług, bo na to trzeba nacisk, żebyście również Państwo mogli wieczorem w domu, wtedy kiedy jest chwila spokoju i czasu, ściągnąć sobie elektroniczny dokument, wypełnić go przez narzędzia, które już są teraz dostępne, tak zwane ePUAP, z którego no coraz więcej obywateli powinno korzystać, nawet nie mając podpisu elektronicznego, bo tam wystarczy mieć profil zaufany, a to już tak szczegółowo to kiedyś może porozmawiamy na ten temat, żeby po prostu sobie wypełnić dokument, złożyć, później śledzić, gdzie on się znajduje, na jakim etapie i kiedy jest załatwiony, bo to wszystko elektronicznie również można byłoby załatwić. Także to chyba a propos urzędu jest mój priorytet. A tak poza tym to bardzo bym chciała współpracować, tak, że tak powiem, w każdej dziedzinie ze społecznością. Ja jestem osobą <laughs> bardzo kontaktową i taką no, angażującą się w różne tematy, więc tam, gdzie mój szef będzie chciał, żebym funkcjonowała i działała, to na pewno będę się bardzo intensywnie włączała w życie tego miasta.
A tak prywatnie będzie pani nadrabiała te straty w poznawaniu naszego miasta?
Jasne, że będę, bo jestem ciekawa. Ja e, lubię nowe miejsca, lubię poznawać ludzi, lubię poznawać ich zwyczaje i, i włączać się w życie danego miasta. Jasne, że może kłopotem troszkę będzie ta odległość, bo jak mieszkam w Zgierzu, ale dzisiaj te autostrady to jest nasza e, naprawdę dobroczynność, bo e, gdyby nie autostrada, to na pewno bym tu do pracy nie przyszła. A tak ta jazda tutaj to jest kwestia na takie zastanowienie się, co mogę przed pracą jeszcze gdzieś tam o czym pomyśleć.
A z kolei jak wracam do domu, to mam taki moment na takie em, otrząśnięcie się z pracy zawodowej i wejście do domu i dobra, już jestem w domu, teraz e, załatwiam i żyję sprawami domowymi. Także mm, wszystko ma swoje plusy i minusy, ale e, mam nadzieję, że tu więcej będzie e, plusów.
E, a jakie pierwsze takie sprawy, pierwsze kwestie ma pani zamiar wziąć pod pióro?
Mhm. E, To znaczy tak, e, tu, tu jako sekretarz to tak nie do końca mam tematy. Na pewno muszę się zorientować w funkcjonowaniu urzędu, więc dzisiaj pierwszą osobą, która u mnie od rana e, była i z którą przeprowadziłam długi, praktycznie powiedziałabym wywiad, to był pan naczelnik Wydziału właśnie Obywatelskiego Promocji Miasta i Zarządzania Kryzysowego, no bo to jest wydział, który organizuje tu pracę urzędu i, i najwięcej wiedzy posiada o samej takiej organizacyjnej sprawie. Merytoryczne wydziały będę poznawała po kolei, no, tak jak, tak jak będą występowały tematy. I, a tak bieżące sprawy, czyli za chwilę będzie sesja, więc muszę się przyjrzeć, jak jest organizowana, jakie są procedury, jaki przepływ dokumentów, jak są tworzone projekty uchwał, jak są omawiane, kiedy są komisje, kiedy sesje. Przyznam się, że jeszcze nie przeczytałam statutu. Regulamin organizacyjny już, już znam dość dobrze urzędu, natomiast statutu miasta jeszcze nie przeczytałam i mam zamiar dzisiaj to zrobić, pewnie jako lekturę wieczorną. Natomiast no, na pewno ważnym tematem jest sprawa również wyborów, które jedenastego maja odbywają się wybory prezydenckie i jako sekretarz też jestem odpowiedzialna za tą organizacyjno-techniczną obsługę wyborów, więc będę chciała porozmawiać z osobą, która jest tutaj odpowiedzialna za organizację, jak to wszystko jest przygotowywane, bo to już czynności następują, już, już są pewne wykonywane i wydawane dokumenty. Muszę wiedzieć, jak to przebiega. Także to na razie. A, a, no i oczywiście cała kwestia zapoznania się i z kompetencjami poszczególnych pracowników i jednostek organizacyjnych. Muszę się zapoznać z jednostkami, jakie są, bo wiem, że jest Dom Kultury, oczywiście Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, wiem, że jest basen, który jest w strukturze urzędu, wiem, że jest T B S Kolski, u nas w Zgierzu też jest T B S, także te podobieństwa na pewno są, ale to muszę się, o, Straż Miejska też w Zgierzu jest, tutaj też jest, także no, podobieństwa są duże, ale muszę się z tym wszystkim, jak to funkcjonuje, zapoznać.
Podobieństw jest dużo.